Taxi złotówa nie widać obrazu. Dolejcie szybko paliwo.
<laughs> A się nie spierdoli nic, jak dolejesz tego.
Nie.
Nie wiem, wiesz.
Tam kurwa 2 litry doleję, żeby dojechać do tego Orlenu.
No.
Czat spam JD śnieżek pruszy mandarynek misa jebać disa kurwę zwisa cisa plisa tetrisa jojojojo ram.
<laughs>
Pam pam fiubździu elo melo trelo morelo paralala lelum polelum fifa rafa figo fago miszmasz sru. Dup eskart.
Kurwa, jaja w chuj, nie? <laughs> Olej od frytek będziemy zalewać. Co nie mają? Nie gadaj.
Nie ma oleju. Mówi, ocet ma, ale oleju nie.
Nie no, co nie.
Kurwa. Ale powiedział, że w tym Grabowie będzie za 8 km stacja, ale...
No nie no, za 11 mamy te...
Ty, tam jest jeszcze sklepik chyba.
Espresso.
Mówię,
Te żule były najlepsze pod tym sklepem.
Hokus pokus hokus pokus czary mary bonusa stary jest najebany.
<laughs>
ja 2 litry doleję i się uspokoję, bo po prostu bardziej to stresuje niż to warte, no.
Spokojnie.
Bonus bonus jestes dla mnie przelujem, ty chuju.
<laughs>
Spalilbym z wami jointa. Taxi jaki masz stosunek do miękkich narkotyków? Bonus jak można zalapać zina autograf, pozdrawiam, bezpiecznej jazdy.
Dzięki, dzięki. Można, jak mnie spotkacie, to autograf, zdjęcie, nie ma problemu. Kurwa, że akurat taka akcja się dzisiaj stała. Zapomnieliśmy nalać paliwa.
Idzie olej. <laughs> Idzie olej. To jest, kurwa, taxi złotówa. Ja wysiadam też, bo mi jest gorąco. Ja pierdolę.
Weź buty jebnij, kurwa.
DSD jak cos to niedaleko mieszkam, więc spokojnie.
Znaczy nie, no mi teraz za mało, nie dojechałbym do stacji, nie?
Tutaj najbliżej to... Gdzie dokąd jedziecie?
Mam Kościelisko,
Znak zapytania.
Kosiewice, o. No.
Znak zapytania. Znak zapytania.
No tam, tam.
Znak zapytania.
No teraz już dojadę, nie?
Znak zapytania.
7 km, tak.
Znak zapytania.
Stalusieńki teraz prosto i dojedziecie do
Znak zapytania.
No.
Gdańsk,
Znak zapytania.
I w lewo.
Znak zapytania.
Dobrze.
Znak zapytania. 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 Znak zapytania.
Walim.
Znak zapytania. Znak zapytania. Znak zapytania. Znak zapytania.
Weź otwórz okno, będziemy powoli jechać.
Tak.
Znak zapytania.
Bo mi znowu się przegrzał telefon.
Znak zapytania.
No wiem, widziałem.
Znak zapytania.
Kurwa, pasy
Znak zapytania.
zacięły.
Znak zapytania. Znak zapytania. Znak zapytania.
O, podniosła, tak.
Ale podniosła się, no. Jest okej.
O, jedziemy.
<laughs>